A tu jeb zniknął. <laughs> Nie ma. Dobra, okej. Okej, jesteś, jesteś potworem, niszczycielem światów, ty będziesz go atakował, ja będę uciekał. Okej, nie mam pojęcia. Boję się. <laughs> Okej, wstawaj, skubańcu. Przyszedłem w koszuli i w... no... Boj ci. On się zamachnął na mnie. Dobra, jaką on ma fazę gry w ogóle? Powiedzcie. O, o kurwa. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Jesteś... O, szpa. To, to nie moja wina była. To ten mały jest winny. <laughs> Ty, kurde, normalnie... Jakieś czary. Uwaga! Uwaga! Eee, mamo! No nie, no nie, przywołał jakiś... Jakiś skubańców. Ale muza jest... Wow. Więc widzicie wszystko, nie? Dobra, jest, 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 jest. Jest Fragles. Uwaga, będzie działo! O shit! Stary, no, ale to nie, to nie ja miałem wspólną ten, no, posiadówę z twoją teściową, <laughs> czy mamą, czy co, zostaw mnie. O shit! Early fuck! Nie wierzę, że to koniec. O fuck. O fuck, znowu, znowu przyszedł. Co to jest? Innocent the God, co? What? Nie. O fuck! Biegnij! Biegnij, Lola, biegnij! <laughs> Ja pierdolę. Na to, na to żeśmy się nie umawiali. Fuck my life. Ale uciekałem, tak szybko to jeszcze nigdy nie uciekałem. Uff, ale mi się ciepło zrobiło. Te totemy to jednak, jednak, jednak spoko sprawa, bo mam mało życia. Uwaga! Coś się dzieje! Biegnij! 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 Okej, to już wiem, kiedy on to kastuje. On się drę, mówi zginiesz śmiercią szybką i... O fuck.
O, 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 o. Tak się ustawiłem za tym dużym, bo on mnie w sumie chroni w pewnym sensie. Jezus, meteory jeszcze zrzuca. O, fuck. No mama ci więcej tych bajerów nie dała? Uwaga! O Jezus, stwory, już myślałem, że będzie... Cholera, pierwszy raz w życiu to strzelam tutaj. Walczę. <laughs> Jest fajnie. <laughs> O jest, to się nazywa wymagający boss. Pomijam, że biegam w kółko i rzucam spele, ale... Hej, to jest efektywne. Zobaczymy jak długo. I ma, ma już tylko połowę. Uwaga. Fuck! Biegnij! Rany, nie mam szybkości biegania i to jest takie straszne. Nie wymieniłem... O fuck! Kulki, kulki. Fuck, fuck. Jest pół życia. O fuck, nie, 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 nie. Umarł. Ha! Daliśmy radę. <laughs> Jeb, umarłem, nie? Ja pierdzielę. The scene. Albym umarł w ostatniej, w ostatniej fazie. Cześć, Tychek. O, się posypały. Achievementy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Wszyscy wiedzą, że to ja mam największego ptaka.
Oh my god. Dzięki, Mobius. Tak, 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 tak. Pokonaliśmy Boga w koszuli nocnej. No, po, poszło dobrze, bo biegałem w kółko. Nie mam pojęcia.